Siemanko, to jest Meszek, a dzisiaj gramy w ubota, jak wiecie, byliśmy ponad współpracy z ubotami ponad kilka okrętów. I to naprawdę niezłych. Oj, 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 oj. Oj, ten kolet tylko się chaosu nadaje. Musi, mu, musi być powoli uszkodzony. Mogę przestać. Dzięks.
Kurs setzen.
Muszę spadać. Tu alianci mają przeslane w tym jakby, jak tu uboty tak pływają, wiadomo, no bo to oznacza to, że a, a Brytyjczycy stracili kompletną, kompletną dominację na morzach.
Ich muss mich ausruhen.
To jest ktoś mący. O, dobra, okej.
Ei, ei, Herr Kaleu.
Abfangkurs berechnen.
Wszystko skręcimy w lewo. Wejdź na chwilę w górę. Zobaczmy tego na chwilę reflektor.
Bestätigt.
Zobaczmy, co to jest w ogóle za statek. Wiemy, co to jest mniej więcej. Bo wiem, co to jest. Mogę zakładać. To może być jakiś duży statek. Dobra. Mam ubota. Tu jest ubot. Okej. Ten okręt pójdzie szybko na dno. Stanowisko bojowe.
Bestätigt.
Obsadzić działo.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Rozpędzamy naszą łódź. Pędzimy nią. Dawaj, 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 dawaj. Jak to będzie na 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 Proszę, to ja się daję wy, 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 wygrać jako pierwszy. A se nadawaj, gnojcu. I, i co mi zrobisz? Weźmiesz mi samolot?
Herr Kaleu?
To ja się zaraz zdążę, zdążę nawet. On jest przed nami. I tu zaczyna się pierwsze schody, jak chodzi o strzelanie z działa. To, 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 to zobaczyć jako... Już jest taki jakby rozbłysk, nie? Że już jest lo... rozbłysk działa. Przedtem e, w, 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 starsz, w starszych wersjach nie było nawet błysku z działa. E, ja, ja już trafiam, to woda jest naprawdę spokojna. No nie, nie, nie to, to jest akurat mod i to, to jest akurat zmieniony, podmieniony dźwięk akurat mam, bo ten, bo ten dźwięk oryginalny nie jest zbyt dobry. Nie jest zbyt prawdziwy.
Nie jest zbyt prawdziwy. Wiem, że, że, że go trafiam, bo...
Feuer an Deck!
O, proszę bardzo, mamy potwierdzenie. Oczywiście ten cel zrobimy coś o wiele mniejszego, czyli na przykład dziób. O, będzie mi przeszkadzał mi maszt, czyli to coś. Nie, nie, nie wiem po co to było na ubotach. Znaczy z taką częstotliwością, że po prostu ten statek powinien się zaraz pójść na dno. Bo ja bym, ja bym się, ja bym się chyba zesrał, jakby tak statek tak szybko strzelał. Właśnie jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli ciągu mi... No, oczywiście mogą tutaj sobie przeliczyć e, na minutę, ile ja wy, wyrąbię strzała, ale to akurat zrobię na, na pewnym odcinku i sprawdzę, ile, ile ja strzelam na minutę. E, naprawdę, naprawdę ten statek już powinien mieć
Feuer an Deck!
przesrane. Naprawdę dostał mocno po dupie. Oczywiście na, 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 na ciężej stawić w coś, to się już zaczyna, zaczyna się powolutku zanurzać pod wodę i wtedy jest ciężej to trafić. Więc wie, jeżeli krzyżak jest zgodnie z tutaj, jak widzicie, musi, musicie zawsze ciut, ciutkę wyżej od krzyżaka strzelać. A jeżeli jesteście niżej, to możecie już nawet strzelać już w krzyżak, centralnie w krzyż. Czyli jak jeszcze będzie krzyżak więcej, to właśnie na, właśnie na kręcie, tak jak mam teraz, to już... To, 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 to wszystko się, już go tylko go dobijam. Nawet nie wiem, czy on już nie pójdzie na dno. No właśnie, już po tym już poszedł na dno. Mhm, nie, do, ma już dość.
Sehr wohl, Herr Kaleun.
Odpoczynek, wyłączyć reflektor i robimy spadówkę. Spadamy z tego sektora.
Geben Sie den Kurs an.
O, ja cię, ale było hot!
Kurs setzen.
No to spadamy stąd. Spadamy. I kolejny, jak to powiedzieć, okręt poszedł się do piachu. Potężnie miażdżę te okręty. To jest po prostu auć. Naprawdę auć. A ja ci tak, tak teraz, jeżeli tu oni stracili dominację, to oznacza to, że tu jest w ogóle dominacja. Wiem, że gdyby nie było dominacji powietrzna, by, by była dotąd. Na przykład masz to w ogóle dominacja powietrzna tu, ale tu raczej wątpię. Oczywiście widzicie, to, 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 to mamy oczywiście w tej chwili mamy bitwę o Anglię. Ja wiedziałbym cię. Dobrze. A! Już nie bi, bi, bitwa o Anglię. Już, już jest po bitwie o Anglię, teraz, teraz mamy to. Bym zapomniał. No, przez A później będziemy mieć... Jeżeli to zmienią. Nie wiem, o co chodzi z tymi kreskami, są chyba punkty okupowane tu z Germanii. No w tym miejscu jest Makako, w tym miejscu, w tym miejscu mamy w tym miejscu mamy Warszawę. O, już Kuna, Litwę, Łotwę, Estonię już za, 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 zarąbali. Ale później będzie to dotąd. W tym punkcie oni ją do, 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 do dotąd, czyli do, do, ale to, ale to oni już spalą. Zresztą spali, zanim nawet dojdą. Szwaby. Że po prostu... Sam ze Szwabem są grałem, są grałem Szwabem, ale to jest akurat to, że mówię po prostu, że po prostu, po prostu, po prostu nie zdążą. I debil. Hiro popełnił jeden błąd. Ten, ten przywódca Rzeszy popełnił jeden błąd. Nie pojął tego Związku Radzieckiego, a Japończycy, a Japończycy też popełnili swój błąd taki samy. To, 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 to jest taki, jak Niemcy zaatakowali Rosję. Jeżeli Japończycy by zaatakowali by Chiny, całe Chiny, a później cały Związek Radziecki, to oj, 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 to by pewnie by zażarli. A z powodu, że Amerykanie nie chcieli się wląbywać z konflikt, konflikt z Niemcami, bo mi nie wiem dlaczego, ale chyba po prostu chcieli to zachować neutralność, to, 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 to i tak ich dość długo chroniło. Dzięki temu Wielka Brytania dostała sporo sprzętu. Ale tak, ale tak czy tak, Niemcy i tak mieli dość spory problem, żeby w ogóle za, za, zatopić tak dużej ilości okrętów, bo nie mogli topić, jak to powiedzieć, no, amerykańskich okrętów. Proszę się, ja, ja oczywiście zrobiłem to w to realizm. Tak już nie mówię winę, że jak chodziło o... A, a już chodziło, jak już konwój topie, to konwój to wyzerwuje świadków kompletnie. A już nie, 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 nie niszczy to jest bajka. Bo jeżeli to jest na przykład konwój Amerykanie, to jakiej... Tylko nie wiem, dlaczego oni każą miotać Szwedów. I mi, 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 mnie tylko wkurzało. Powiedzcie, że to, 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 to za, za, zapiszę, nie? Bo nie chcę ryzykować, żeby jak mi gra mi się kurna wypieprza na, na, na naszego na przykład. Robić tak, że, że o to będę za, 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 zaczynała, po prostu potem się coś z tym zrobić. Słuchajcie, leciutko teraz w lewo, żeby ciutko to ciutko na, na, na dwójce. O, do, doczytuje się. Ten się ten doczytał, zaraz się ten do, do, doczyta, ten, jak ten się ten, ten doczyta, to znaczy to, że, że już jest bardzo dobrze. Dawaj. Dawaj. Jeszcze trochę. I zaraz się będzie wczytywać kolejna rzecz. Eee... O!
Nagrywa sobie. O! Jednak, jednak, jednak był mały lag. Bez wczytywania, bo jak to się wczyta, to jeszcze już, już jest dobrze. Nie muszę, nie muszę wtedy męczyć z problemami związanymi z z, z, z systemem, ale tak, tak, zawsze warto tędy płynąć. Jeżeli nie, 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 nie chcecie mieć tu dość dużej ścinki, to powinien wam, wam tędy płynąć. Wtedy macie taką, taką minutową, tam gdzieś trzydziestosekundową, e, tam półtora minutową e, laga. To i tak jest dobry. Bo wtedy się nie musicie męczyć o, o nic. I sobie zapiszę jeszcze raz. I tutaj. No, ale to, ale to są nie, nie, to, to, to są zapisy. I oni się nie muszą o, o nie nawet martwić. Oni są, oni są, są, są drugą minutę, ale, ale tak zacznijmy teraz
Beim B D U wird viel über Ihre letzte Patrouillenfahrt geredet.
bardzo sporo zrobiłem.
Gute Arbeit.
Zaraz zobaczymy, ile, ile ja niszczycieli dokładnie za, zatopiłem. Bo, bo on i tak on sporo zrobił. O, ale to leci, o, ale to leci. Ja cię sunę. Jeden tankowiec, jeden ten, jeden ten, drugi. Trzy niszczyciele. Cztery niszczyciele. Co? Tak, pierwszy niszczyciel, ja, ja nie niszczyciele. Drugi. Są trzy. Raz, dwa, trzy. Cztery. To, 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 to od niszczycieli. Tankowiec to są, nie? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery niszczyciele. To jest naprawdę boli. Dla niszczycieli to było... O, widzę, że trzech awansowało, widzę.
Kapitän?
A zróbmy mały taki kapełków. Tak jak mówię, e, mogę wam powiedzieć, że piąty to już jest maksimum. Już więcej się nie da zrobić więcej umiejętności. Hmm. A wiecie, nie, wiecie, że szybsze przeładowanie torped i tak dalej. Nie wiem, dlaczego ja tego nie zrobiłem. To zdarza się.
Herr Kaloy, Herr Kaloy?
On, on, on akurat jest od Bawiku, więc to akurat tego już, już, tego już nie muszę martwić.
Kapitän?
Ten awansował dość szybko. Nie, chyba będzie to wziąć, bo to będzie szybsze, bo, bo ten ten, ten, ten tylko wyłącznie z od hydrofonów.
Herr Kaloy, Herr Kaloy?
No i tu jeszcze jeden chyba, to patrzcie, że tu już mam już maksymalny level.
Kapitän?
Nie wiem, czy tam, czy tam coś mi się zbagowało, czy co, ale patrzcie. O, znajomość, ja tutaj tego też zapomniałem zabić.
A tu mam eksperta, chyba właśnie do tego. Jeszcze działa to jest akurat, to jest celność, to jest akurat, że może... Ale ja wolę to, bo to właśnie kapi kapitan nie, nie strzelał dobrze, zawsze z działa, tylko zawsze strzelał. Zawsze strzelał właśnie z oficer z działa.
Was brauchst du, Herr Kaloy?
Ale wiem, te działa miały pod magazynek, nie?
Schau mal.
Więc pamiętam, nie używać działa stąd, no bo to jest bagowane, tylko stąd. Teraz to wyrąbiemy. Czekajcie. Niech oni to przeładują. W międzyczasie. Że ten sobie pocisk tam po prostu weszedł do środka. Ja pierdziule, dobra, kurde, nie, nie tak to chciałem zrobić. Chciałem je połączyć ze sobą. Mój błąd. Mój głupi błąd. No to już zda, zdarza się. Ja pier papier, to jeszcze trwa. Jak tu coś się zbagowało, chyba się wkurwię. Ej, jebać. Od czego to będzie cztery godziny na dwadzieścia cztery do doby. No ja cię.
Was brauchst du, Herr Kaloy?
Ej, jak to zwykle to jest taki problem.
Schau mal.
No ja cię sunę. O, wreszcie mogę je załadować, wreszcie, no wreszcie mogę je kurne. Ja ci wam pokażę, jakie to jest O P. Jest, są tak dobre torpedy. No to weźmiemy na przykład to. Teraz to, to, to sobie tutaj. Paliwo na full. Jak to mamy z żywnością, mamy dobrze z żywnością, no i będę musiał to gdzieś to. Chwilę, nie, nie powiem te trzy dni, bo coś tu się chyba u mnie zepsuło. Jeszcze jeden dzień trzeba odczekać, bo coś chyba u mnie zacięło.
Aha. Czy ja muszę odpłynąć, żeby to się od, od, odbagowało, nie? Aha. Well shit. Dobra. Trudno. Jest bug, jest bug, trudno.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
Jest bug, trudno.
Schau mal.
Mamy buga, trudno. Więc ja od razu do, do magazynów już do działa. To co mamy. No niestety, to, to, to się ciutko nie działo, się zacięło niestety, no trudno. Za dużo dni spędziłem w porcie. O, o, o wiele za, za, za dużo. Mamy październik. Kurde, się musiał zaciąć debil. Jeszcze, dobra, dobrze, to, to się już kuna. Nie, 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 nie odbaguje się. Jeżeli mi się działo odbagowało, to będę musiał, będę musiał, będę musiał wczytywać. O, zbagowało się działo. To pewnie jak odpłynę, się wszystko się naprawi.
Beim B D U wird viel über Ihre letzte Patrouillenfahrt geredet.
Nagle magicznie. Ja, ja, jak od, odpłynę.
Gute Arbeit. Dies sind die heutigen Aufträge vom B D U.
Za dużo minut, w sensie ponad dwie minuty będziemy w porcie, ja pierdzielę.
Streng geheim.
Ale tutaj sobie pływać. Pewnie, pewnie jak wyruszę, to prawdopodobnie wszystko się się magicznie od, od, odbaguje. O, bym zapomniał torpedy. Torpedy. Bym zapomniał o torpedach.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
Bo nie mam ich na full. Ej, zapomniałem się o torpedach.
Schau mal.
Mój błąd. Eee, pierdziule, zapomniałem. Okej. Co im przeładowują torpedy? Co jest grane? A, przeładował już je.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
Przeładował już je?
Schau mal.
Właśnie chciałem powiedzieć, czemu już przeładował, bo jak, bo jak tak mam przeładował, to muszę... Eee, coś czuję, że będę musiał wczytać. Papier, papier. O, kurwa, nie mam jednego działa.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
Co się zacięło.
Schau mal.
Mhm. No to trudno, dupa. Ja płynę. Albo będę musiał anulować misję. Mhm. Anuluj misję. No niestety jest taki... Zdarza się taki bug. Raz na grę.
Beim B D U wird viel über Ihre letzte Patrouillenfahrt geredet.
Że nie zrobię tej misji. Po co jej kurwa nie zrobię? Z innego powodu.
Dies sind die heutigen Aufträge vom B D U.
Bug gry. Bug gry.
Streng geheim.
Witam z powrotem. Znaczy, wreszcie mi się odbagowało to wszystko. Wiecie, wie, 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 wiecie ile dni musiałem spędzić w porcie? Pięć dni. Jebanych pięć dni, bo mi się działo zacięło w, arm- w armacie. Nie będę przeładował działa, bo w na lufówce, bo kończy się to tym, że ja będę znowu czekał pół godziny.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
No trudno. No, na, nawet, że nie, nie będę miał e, przeładowanej tylnej torpedy. Nie, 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 nie chcę więcej ryzykować, więc ja już le, lepiej sobie stąd, stąd spadam.
Schneller, schneller!
Ale te, ale też to się odbaguje. Hmm. A, widzę, widzę, trzeba przytrzymać. Okej, warto wiedzieć. No, że odcinek będzie wydłuży do, do, do dwudziestu dwóch minut, aż tam, aż, aż tam dopłyniemy. Bo niestety miałem małego buga.
Kurs setzen.
Aż ciutko, aż, aż wam to niestety podłużę, chociaż to, chociaż troszeczkę, chociaż, chociaż ciutko to chociaż wydłużę. No zdarza się te, te takie bugi, które oczywiście nie mieszczą mechanicy gry i przez to, że troszeczkę się to buguje. No cóż, zapomniałem o przeciwpancernych załadować, no cóż. No troszeczkę to jest troszeczkę dupka. Zapomniałem o przeciwpancernych. Okej. Mamy to. W chwili pędzę w kierunku już portu. A nie w kierunku tego. Ciutkę to wydłużę. Więc bo to był uzasadnić za, za takie długie czekanie. No wiadomo, taka to co czasami posiada swoje bugi i, i one są niemiłe. Nawet jak dla mnie. Na szczęście to, co pamiętam, udało mi się zabezpieczyć to. Mamy pięć T pięć i, i tylko trzy, no cóż, mam w początku mam jedną T pięć. No trudno. Ale to i tak to, to będę mógł, mógł wam ale to ale najpierw chcę jak najszybciej zjeżdżać. Tylko szkoda, że nie ma ruchu miasta, no szkoda. No, może, może też to wyzwolić optymizacją. W Sonic Hunterze to jest tak, to jest tak głupio zrobione, że po prostu te ulice, ulic w ogóle nie ma w Sonic Hunterze. Są postawione i tyle. A te, a te budynki mają chociaż ulice. Nie, nie, niektóre budynki są z Asset Stora. Takie lolo z pikselem w stylu bardziej niemieckim. Bardzo mocno niemieckiego kościół. Bardzo niemieckim. O, i znikło. No i weźmy, mam tryb podróż dostępny. Dobra. Dopłyńmy tam. Po prostu tam po prostu do, do, dopłyńmy i tyle. I, i to po prostu tam to po prostu z, z, zakończymy odcinek, nie? Po prostu będę musiał to później skleić wam. Później, później wam, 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 wam to później skleję.
W procesie do montażu. I po prostu, po prostu, po prostu, po prostu, żeby nie ścieli dwadzieścia minut tam gdzieś żeby, żeby to my tutaj ciut, tu się podpływamy.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Jak będzie jakaś misja, to tu to to zakończę, dobra.
Legen Sie den Kurs an.
Proszę, żeby dwadzieścia cztery minuty były chociaż. O, coś to widzę było. Zameldujmy, że, że jesteśmy już w punkcie patrolowym.